Siema widzowie, co prawda piosenka Luczka i Pimpka, no bardziej w sumie Luczka, Pimpek zrobił fight mm, kości była aż trzy tygodnie temu, ale my sobie ją ocenimy. Sobie dzisiaj oceniamy piosenkę Kości Luczka. Dobra, więc zaczynamy. Okej, na sam początek animacja bardzo ładna, mi się podoba. No naprawdę ładna animacja.
W moim czerwonym domku mam tylko czerwone rzeczy. Zachód słońca oglądam, kiedy na czerwono świeci. Znowu szukam moich kości, powiedz mi, gdzie one są.
Według mnie na razie bardzo fajnie, tak buja, taki rytm jest, rytm jest fajny, yy, taki przyjemny dla słuchu.
Pokochałem kości, gdy miałem niecały rok. Jak miałem niecały rok, to pokochałem niebieski. Ale czemu nie czerwony? No bo od niego jest lepszy. W takim razie cię nie lubię, no i zrywam z tobą przyjaźń.
Gdyby to było na trailerze, ja to oglądałem na trailerze, pamiętam.
Łączą nas kości, Pimpek nie zapomina. Znów gonię kość, kość i nie mam dość. Dość, chcę tylko kość, kość, chcę tylko kość. Kość, kość i nie mam dość. Dość, chcę tylko kość, kość. Marzy mi z kości się cały dom. Kość, kość i nie mam dość. Dość, chcę
Według mnie to jest naprawdę fajna piosenka, tak buja, no to nie jest jakaś, wiecie, to jest taka przyjemna piosenka dla słuchu, taki fajny bicik imprezowy.
tylko kość, kość, chcę tylko kość. Kość, kość i nie mam dość. Dość, chcę tylko kość, kość. Marzy mi z kości się cały dom. Wychodzę na spacer i mijam kolegi chatę. Widzę w oddali patyka, może to jednak kość. Pyszna kość. Podchodzę bliżej, wtedy dokładnie zobaczę. A Pimpek mnie wyprzedza i wyrywa mi ją z rąk. No co za kość, oddaj mi to.
Ogólnie fajne, fajne rymy tutaj nawet wymyślają, mi się akurat to bardzo podoba. Słowa też są fajne, bo nie, co niektórych piosenkach na przykład są tak słowa po prostu byle jak, wiecie, że nie mają żadnego przekazu, a tutaj akurat mi się to bardzo podoba. I grafika mega ładna.
Jest moja! Przecież pierwszy tu biegłem, no i pierwszy widziałem ją. No to co? Przecież leży na moim trawniku, tu gdzie jest mój dom. O nie, o nie, ona nam spadła! Znów gonię kość, kość i nie mam dość. Dość, chcę tylko kość, kość, chcę tylko kość. Kość, kość i nie mam dość. Dość, chcę tylko kość, kość. Marzy mi z kości się cały dom. Kość, kość i nie mam dość.
Dość, chcę tylko kość, kość, chcę tylko kość. Kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość. Marzy mi z kości się cały dom.
No, widzowie, według mnie piosenka bardzo fajna, rytm fajny, yy, przyjemny, te słowa mają jakiś sens i też bardzo ładna grafika. Oceniam tą piosenkę yy, dziewięć na dziesięć, bo czasem tam nie było, nie było yy, rymowane, ale sama piosenka w sobie bardzo fajna. dziewięć na dziesięć. Subskrybujcie i lajkujcie po więcej. Elo.